To z powodu tej jednej paczki na kanale nic nie pojawiało się przez, nie wiem, półtora tygodnia, gdyż czekałem na nią o tydzień dłużej niż powinienem. No, przy okazji jeszcze zrobiłem się chory i <laughs> tak to wyszło. W każdym razie, ja jestem Maxus i to długo wyczekiwany, przynajmniej przeze mnie, unboxing, jakby to powiedzieć, tajemniczej przesyłki z zagranicy, gdyż jest to tom, nie powiem jeszcze czego, bo chcę zachować tę nutkę właśnie tej tajemniczości, yy, który zamówiłem z zagranicy. Jest to tytuł, którego jeszcze nie wydali w Polsce, chociaż bardzo, bardzo mam nadzieję, że wydadzą, gdyż po prostu po anime, które leciało w tym sezonie i zdecydowanie wygrało dla mnie ponad wszystkim, pokochałem tą serię. I tak, co tu jeszcze mogę więcej mówić? Idę to otwierać. Na razie tak z boku otworzę, żeby, jak się powtórzę, zachować tą nutkę tajemniczości. Właśnie chyba dlatego teraz też nie dam żadnej muzyki, gdyż zwykle jak daję muzykę, to staram się zachować na przykład tematycznie, że jak mam paczkę z Dragon Ballem, to wrzucam muzykę z anime Dragon Balla. A tutaj nie powtórzę się czwarty raz, ale wiadomo o co chodzi, nie będę chciał dać, po prostu żeby utrzymać ten efekt. I trzymam to właśnie poza kamerą, gdyż spodziewałem się, że to paczka będzie jakaś taka, no bardziej przypomina paczkę, a nie folię. Dlatego spróbuję to zrobić poza kamerą. Ale już było przez chwilę widać stronę tylnią, więc parę osób, tam niektórzy mogą się już domyśleć, co to jest. Ale kurde, jak to się ciężko otwiera. Ja może standardowo wrócę za chwilę. I tak, jestem już po przerwie. Krótkiej dla was, dla mnie w sumie nawet nie minuta. I teraz, co to za tytuł? A jest to oczywiście Light Novelka Re Zero. Po prostu tytuł, w którym się momentalnie zakochałem i po prostu musiałem mieć ją w swojej kolekcji. Czekałem na nią kupę czasu, ale opłacało się. Jezu, ja po prostu to anime tak bardzo mi kupiło ta historia, że powtórzę się jeszcze raz, gdyż jestem nahypowany. Musiałem to kupić. I tak, mamy Re Zero, po angielsku Starting Life in Another World. Po japońsku to było coś tam Re Zero, Kara Hajimeru Isekaitsu. Eee, dalej nie wiem, Nichijou chyba. Tak się prezentuje z okładki. Mamy Emilię. Tył. Nie wiem, czy będzie widać, gdyż słońce świeci. Tu na cenie jest, że niby czternaście dolarów amerykańskich, siedemnaście kanadyjskich, ale ja zapłaciłem za to czterdzieści złotych, chyba nawet nie, trzydzieści dziewięć, coś takiego, gdyż zamawiałem ze strony Libristo. Ten film nie jest sponsorowany, ale po prostu polecam naprawdę tą stronę. Jeśli chce się mieć jakiś tytuł, którego nie wydali w Polsce, a nie chce się bawić tam w te wszystkie płatności na tych stronach, mm, Po prostu angielski, jak po prostu nie czuję się w tym pewien, to na tej stronie definitywnie polecam kupować. Mamy genialnie według mnie wydanie. O, grzbietu nie widać, spróbuję coś tam. Kurde, słońce świeci. Dobra, nie męczę się, bo to się nie uda. Tak o, pokażę. Widać coś. Wydanie Yen Pressu, ma dokładnie pod studia, pod studia Yen On. Sprawdźmy w środku. Ładna kolorowa strona. Jeszcze ładniejsze kolorowe strony. Masakrycznie dużo kolorowych stron. Pokazanie postaci. A to spoilery nie są. No i standardowo jak to w nowelce. Tekst, tekst. Obrazek spoilerowy, zobaczę. Tak, spoilerowy to może lepiej nie pokażę. No po prostu rysunki ładne też. Tak z ciekawości aż zobaczę, ile to ma stron. Mm, stron ma dwieście trzydzieści jeden. Ale tak, jeśli miałbym komuś polecić, to po prostu polecam. Wiele osób mówi, że to jest dość przehypowana seria, no ale tak jest przy każdej serii, która zyskuje jakąś popularność w danym sezonie. Tak było przy One Punch Manie, przy, no, przy My Hero Academy, ale zdecydowanie Re Zero anime przyćmiło wszystko, co wyszło do tej pory w tym roku. Powtórzę się jeszcze raz, gdyż mam hype'a. Nie wiem, co jeszcze mówić. Aha, ta właśnie książka otworzy mi, że tak powiem, drogę do nagrania kolejnych filmów na kanale, gdyż no, przez to, że czekałem na tą paczkę i przez to, jak wspomniałem, że byłem chory, nie nagrywałem nic, gdyż dzięki temu będę mógł nagrać y, osobno moje przemyślenia o niej, mm, moją kolekcję mang zupdate'uję i jeśli ten film wrzucę dzisiaj, czyli y, co jest dzisiaj, środa, to pojawi się w piątek, gdyż wtedy minie dokładnie pół roku, kiedy wrzuciłem mój poprzedni film. I, yy, i coś, co jeszcze nie wiem jak nazwę, ale po prostu pięć mang, które, mang, nowelek, whatever, które posiadam, które po prostu polecam. Albo nazwę to po prostu top piątką, ale jeszcze tego nie wiem. To pojawi się no, pewnie jako ostatnie. Tak, nie wiem, co mam jeszcze mówić, chyba kończę, bo definitywnie idę od razu to czytać. I co mogę polecić? Polecam tą serię, polecam stronę i po prostu, nie wiem, genialne, cieszę się. Ja jestem Maxus, siema.